Tym razem przyjrzymy się czemuś, co brzmi naprawdę fascynująco. Podróży samochodem przez fiński archipelag Turku.
No właśnie, wyobraźmy sobie taką trasę, gdzie droga co chwila się kończy i zaczyna się woda, a zamiast mostów mamy promy. Całe mnóstwo promów.
Dokładnie. A opieramy się na relacjach z podróży, takich osobistych zapiskach z blogów. Ktoś faktycznie tam był, jechał samochodem w drodze do Norwegii.
Mhm.
I opisał swoje doświadczenia. Mamy też trochę dodatkowych informacji o samym systemie promowym, żeby to lepiej zrozumieć. To takie spojrzenie z pierwszej ręki, wiesz, pełne detali.
Praktyczne szczegóły, subiektywne odczucia, super. A cel? Co chcemy z tego wyciągnąć? Chcemy zrozumieć, jak taka, no właśnie, hybrydowa podróż, trochę autem, trochę promem, wygląda w praktyce.
Logistyka, koszty?
Tak, ale też co w tym jest takiego pociągającego? Co sprawia, że ludzie wybierają taką trasę zamiast, no nie wiem, jechać główną drogą? Co tam jest wyjątkowego? Okej, to co, zanurzamy się w te materiały?
Zaczynajmy.
Dobrze. Zacznijmy od szerszego kontekstu. Te fragmenty to tylko wycinek większej wyprawy, prawda? Ktoś jechał, jak wspomniałaś, aż z Ukrainy do Norwegii. I to Hondą Prelude, co samo w sobie ciekawe.
Tak dość nietypowy wybór na taką trasę, można powiedzieć.
No, nas interesuje ten moment, kiedy po opuszczeniu Helsinek podróżnik kieruje się na zachód trasą E18, ale nie dojeżdża do samego Turku. Gdzieś w okolicach miejscowości Parainen.
Która ma też szwedzką nazwę Pargas, bo tam jest sporo Szwedów. Aha. I tam właśnie następuje ten kluczowy manewr. Skręt. Skręt w boczną drogę, która prowadzi prosto w ten labirynt wysp.
W archipelag?
I tu jakby od razu w źródłach pojawia się motywacja. Autor pisze, że to było jego marzenie. Zwiedzić wyspy samochodem. Już to brzmi trochę...
No właśnie, trochę karkołomnie. Auto na wyspach to często problem, a nie udogodnienie.
Dokładnie. A tu się okazuje, że archipelag Turku to miejsce, gdzie dzięki tej niesamowicie rozwiniętej sieci promów samochód staje się, no, idealnym środkiem transportu. To marzenie było tam, no, zaskakująco łatwe do zrealizowania.
Czyli auto nie przeszkadza, a wręcz pomaga. Ciekawe podejście. No dobrze, a jak wyglądały te pierwsze kroki w tym wyspiarskim świecie? Co mówią źródła?
Relacja wspomina o pierwszym noclegu już po zjechaniu z tej głównej trasy E18.
Kemping Soliden, gdzieś koło Parainen.
Standardowy punkt dla podróżujących budżetowo. Jest jakiś koszt podany?
Tak, według zapisków to było w 2015 roku, kosztowało 15 euro za osobę. Więc całkiem przystępnie.
Okej.
Następnego dnia rano, po spakowaniu namiotu, zaczyna się ta prawdziwa przygoda. Pierwsza przeprawa promowa.
I jak wrażenia? Coś szczególnego?
I tu od razu, wiesz, pojawia się ten kluczowy element całej tej układanki. Ten pierwszy prom, który przewiózł podróżnika na wyspę Lilandant, czy po fińsku Pikunowo.
Tak.
Okazuje się...
Bezpłatny.
A, czyli od razu taka informacja ustawiająca.
Fundamentalna. Od razu wiadomo, że to nie jest typowa turystyczna atrakcja za pieniądze, tylko po prostu część drogi, normalny element systemu komunikacji.
Traktowany jak most tylko pływający, coś w tym stylu. Co ciekawe, zaraz po tej przeprawie autor wspomina o wizycie w supermarkecie na wyspie. Taki drobny detal, ale pokazuje, że tam normalnie toczy się życie, jest infrastruktura.
Jasne, że to nie jest jakaś dzicz. Okej, czyli bezpłatny prom jako część drogi to naprawdę zmienia perspektywę, zwłaszcza jeśli chodzi o planowanie budżetu takiej wycieczki. A jak wyglądała dalsza trasa przez ten archipelag?
Źródła opisują podróż przez, no, liczne wyspy. Jedno wspomina, że autor poruszał się jakby w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara.
Okej.
Kluczowe są oczywiście te ciągłe przeprawy promowe. Autor naliczył ich aż 8, zanim dotarł do wyspy Mossala.
8 promów. To sporo. Ile czasu mu to zajęło?
Cały ten etap wyspiarski zajął mu 2 dni. Chociaż sam autor sugeruje, że gdyby się lepiej przygotował, może zaplanował, to dałoby radę to zrobić w jeden dzień.
Czyli tempo nie było zawrotne?
No nie. I tu chyba dochodzimy do sedna tej podróży, do tego systemu promowego.
No właśnie, jak on działa? Co mówią źródła? Analizując te opisy, wyłania się kilka, powiedzmy, podstawowych zasad. Po pierwsze, i to jest chyba najważniejsze, większość tych promów jest darmowa. Większość.
Tak. Są traktowane przez fińskie władze jako, no właśnie, integralna część sieci drogowej. Jak te pływające mosty, które zapewniają ciągłość komunikacji między wyspami. To absolutnie fundamentalne dla zrozumienia tego miejsca i jego dostępności.
To faktycznie brzmi rewolucyjnie w porównaniu do wielu innych miejsc. A czy te promy są jakieś szczególne, czy to po prostu takie barki do przewozu samochodów?
Jest tu spora różnorodność, jak wynika z opisów. Autor mówi, że każdy jest jakby unikalny, dopasowany do konkretnego miejsca, szerokości cieśniny, natężenia ruchu.
Czyli nie ma jednego standardu?
Nie do końca. Wspomina o małych promach linowych, które podobno można przywołać przyciskiem, chociaż sam z tego nie korzystał, więc to bardziej zasłyszana informacja.
Aha.
Ale są też znacznie większe jednostki. Na niektórych można, a czasem nawet trzeba, wyjść z samochodu. Mają pokład dla pasażerów, czasem jakąś małą kawiarenkę.
Czyli jest gdzie się rozprostować.
Tak, a na innych, przy krótszych przeprawach, po prostu zostaje się w samochodzie.
Rozumiem.
Jedno ze źródeł wprowadza też takie bardziej formalne rozróżnienie. Mówi o promach żółtych i białych.
Żółte i białe, czym się różnią?
Żółte to te najczęstsze, które kursują na krótkich dystansach między tymi głównymi, bardziej zaludnionymi wyspami. Mają dużą pojemność, często otwarte pokłady, czasem na dwóch poziomach. I te są właśnie bezpłatne.
Okej, to te pływające mosty, a białe? Białe obsługują dłuższe trasy, docierają do mniejszych, bardziej odległych wysp, mają rzadszy rozkład, czasem nie kursują codziennie, ale za to oferują więcej udogodnień. Jest salon dla pasażerów, bufet, pokład widokowy. Brzmi bardziej jak statek wycieczkowy niż prom drogowy.
Trochę tak. Co ważne, według tego źródła, od 2009 roku przewóz pasażerów na tych białych promach też jest bezpłatny. Ale mogły być pobierane opłaty za pojazdy.
Ale?
To jest taki istotny niuans, różnica w stosunku do tych żółtych.
Czyli system jest zróżnicowany, ale darmowy transport pasażerów nawet na tych dłuższych trasach brzmi naprawdę zachęcająco.
Tak, zdecydowanie. Ale trzeba pamiętać o drugiej stronie medalu, o której wspomina autor, mianowicie o wąskich drogach na samych wyspach.
A, czyli nie wszędzie jest tak łatwo jak na promie.
No właśnie, i druga rzecz to konieczność dostosowania się do rozkładów rejsów, zwłaszcza tych rzadszych białych promów. To nie jest tak, że można po prostu jechać przed siebie jak autostradą.
Trzeba planować.
Tak, podróż wymaga planowania, sprawdzania godzin, pewnej elastyczności, czasem trzeba poczekać.
No właśnie. Wspomniałaś, że autor sugerował, że można by to zrobić w jeden dzień, ale jemu zajęło dwa. Czy to wynikało właśnie z tych rozkładów? Spóźnił się na coś?
Częściowo tak. Autor przyznaje, że na jeden z promów się spóźnił, co wymusiło nieplanowany postój. Ale jest też inny element, który wpływa na czas i co ważne na koszty. Taki mały haczyk w tym darmowym systemie.
O, czyli jest jakiś haczyk?
Okazuje się, że tak. Nie wszystkie przeprawy są darmowe. Siódma przeprawa na trasie autora, ta pomiędzy wyspami Mosala a Inią, kosztowała 30 euro.
Tak? Aha, no proszę. To już jest konkretny wydatek, nie jakiś drobiazg.
Zdecydowanie. I to była też znacznie dłuższa podróż, trwała około 2 godzin.
Czyli jednak nie do końca darmowy raj? Czy autor jakoś wyjaśnia, dlaczego akurat ta jedna trasa jest płatna? Czy to ten biały prom z opłatą za pojazd?
To jest właśnie fascynujący wyjątek od reguły.
I trochę wydaje się to sprzeczne z tą ogólną ideą promów jako darmowej części drogi.
No właśnie.
A także z tą informacją o darmowym przewozie pasażerów na białych promach, chociaż tam, jak mówiłam, mogła być opłata za pojazd. Sam autor snuje teorię i podkreślmy, że to jest jego spekulacja, że ten płatny prom może być umiejscowiony jakoś tak strategicznie.
Jasne.
Kiedy podróżnik dociera do Mossali, ma już za sobą większość archipelagu, 8 przepraw.
Mhm.
Zawracanie oznaczałoby stratę co najmniej pół dnia, jeśli nie całego. W tej sytuacji, jak sugeruje autor, łatwiej jest po prostu przełknąć ten koszt 30 euro i płynąć dalej.
Rodzaj punktu bez powrotu, gdzie opłata staje się mniejszym złem niż cofanie się i tracenie czasu. Dokładnie tak to przedstawia. Niezależnie od tego, czy ta teoria jest prawdziwa, to jest to kluczowa informacja praktyczna dla planujących podróż. Trzeba ten wydatek uwzględnić w budżecie, bo innej drogi, żeby kontynuować trasę w tym kierunku, po prostu nie ma.
Rozumiem. To ważna informacja. Wspomniałaś też o tym spóźnieniu na prom i nieplanowanym postoju. Co się wtedy wydarzyło?
Tak, to spóźnienie zmusiło autora do spędzenia nocy na wyspie Mossala. Na szczęście, jak opisuje, tuż przy samej przystani promowej znajduje się kemping.
Czyli są przygotowani na takie sytuacje.
Najwyraźniej tak. Autor opisuje, że znalazł miłe miejsce na namiot na takiej zielonej polanie wśród drzew. No, typowe doświadczenie kempingowe, czyli drobna niedogodność, ale bezproblemowo rozwiązana. Czy ten nieplanowany postój wniósł coś ciekawego do podróży, poza dodatkową nocą w namiocie?
Okazuje się, że tak. Podczas spaceru po okolicy tego kempingu autor odkrył wieżę widokową.
O,
Wszedł na nią i, jak pisze, roztaczał się stamtąd naprawdę ciekawy widok na okoliczne wyspy i wodę.
czyli coś za coś.
Tak, to taki dobry przykład, jak czasem nieplanowane zdarzenia, jakieś małe wpadki w podróży mogą prowadzić do nieoczekiwanych odkryć i dodatkowych fajnych wrażeń. Gdyby zdążył na ten prom, pewnie by tej wieży nigdy nie zobaczył.
To prawda, czasem te niezaplanowane momenty zapadają w pamięć najbardziej. A czy poza promami, widokami i kempingami autor dzielił się jeszcze jakimiś innymi spostrzeżeniami z Finlandii, takimi bardziej, no wiesz, przyziemnymi?
Tak, są też takie obserwacje z drogi, że tak powiem. Na przykład zauważa coś, co pewnie wielu odwiedzających Finlandię też widzi. Zamiast wszechobecnych McDonaldów króluje tam lokalna sieć fast foodów Hesburger.
Hesburger, faktycznie kojarzę, taki lokalny koloryt.
Dokładnie, mały element fińskiej specyfiki.
A coś bardziej kluczowego dla kierowcy, na przykład paliwo?
Owszem, poruszaj tę kwestię. Z jego relacji, przypomnijmy, to jest rok 2015, wynikało, że w Finlandii nie było dostępne LPG, czyli popularny u nas autogaz.
Aha, to ważne dla kogoś z instalacją LPG.
Tak.
Wspomina o CPG, co jest trochę zagadkowe. Być może chodziło mu o CNG, czyli sprężony gaz ziemny. CPG jest mniej znane jako paliwo. Zaznaczmy może tę niepewność.
Okej, czyli jest jakaś niejasność, ale raczej nie LPG.
W każdym razie brak łatwo dostępnego gazu oznaczał dla niego konieczność tankowania benzyny. A ta, jak zauważa, była wtedy dość droga. Ceny wahały się między 1,5 a 1,8 euro za litr.
Mhm, no to sporo. To ważna informacja dla kogoś, kto planuje dłuższą trasę samochodem po Finlandii, zdecydowanie wpływa na budżet.
Dokładnie. Koszty paliwa to zawsze istotny element.
Wróćmy jednak do trasy. Po tej nocy na Mossali i przeprawie tym płatnym promem na wyspę Inio, co było dalej? Jak wyglądał koniec tej wyspiarskiej przygody?
Podróż przez archipelag zbliżała się już wyraźnie ku końcowi. Autor wspomina, że samą wyspę Inio przejechał dość szybko, tranzytem.
Czyli bez dłuższego postoju.
Tak. Potem czekały go jeszcze dwie przeprawy promowe, już prawdopodobnie te krótsze i bezpłatne, żółte. I one ostatecznie wyprowadziły go z powrotem na stały ląd, gdzieś w południowo-zachodniej części Finlandii.
Czyli to był definitywny koniec etapu wyspiarskiego.
Tak, tak. Jak sam autor zaznacza, stąd zaczynała się już długa droga na północ, w kierunku głównego celu jego wyprawy, czyli Norwegii. Archipelag był fascynującym, ale jednak tylko przystankiem, etapem na tej znacznie dłuższej trasie.
Rozumiem. A czy wspomina coś o pierwszym miejscu, które odwiedził już na stałym lądzie? Jakieś miasto?
Tak, jest krótka wzmianka. Pierwszym miastem po powrocie na kontynent było Uusikaupunki.
Uusikaupunki.
Autor nie mógł się powstrzymać od takiej żartobliwej uwagi na temat jego zdaniem śmiesznej nazwy tego miasta.
He, kwestia gustu.
Wspomina też, że natknął się tam na jakiś bardzo dziwny muzeum Bąk, co dodaje jeszcze jeden taki smaczek lokalnego kolorytu do jego opowieści.
Muzeum Bąk. Brzmi intrygująco. Trzeba by sprawdzić, co to jest. No dobrze, przeanalizowaliśmy tę podróż krok po kroku, śledząc relację autora. Spróbujmy teraz zebrać to jakoś w całość. Co nam mówi ta relacja o podróżowaniu przez archipelag Turku? Jakie jest takie główne przesłanie?
Myślę, że przede wszystkim pokazuje to, jak unikalne jest to doświadczenie. To nie jest, wiesz, zwykły road trip po asfalcie, ani też typowy rejs statkiem.